Dzisiaj drugi dzień weekendu w plenerze. Bardzo się cieszymy, że po tych 2 latach, kiedy ta impreza nie mogła się odbywać z powodu COVID-u, wróciliśmy do tego weekendu w plenerze. Patrząc na frekwencję piękną, ponad 200 rowerzystów dzisiaj wzięło udział w rajdzie rodzinnym. Od najmłodszych do najstarszych słyszymy, że mamy uczestnika, który samodzielnie przejechał całą trasę, która liczyła ponad 16 km i to była czterolatka. No i mamy też seniora w wieku dobrze 70+, więc widać, że całymi rodzinami, wielopokoleniowy rajd. To bardzo przyjemne i miłe, że możemy tak wspólnie spędzać czas, korzystając z pięknej pogody.
Ale mamy specjalne nagrody dla... Taka nagroda dla najmłodszej uczestniczki i brawa dla niej.